Dzisiaj zatrzymamy się nad pierwszymi słowami Ewangelii według świętego Mateusza. Tam się pojawia słowo rodowód, a po grecku to jest biblos genezeos. Jak rozumieć ten termin i jak rozumieć przekaz rodowodu, jaki ewangelista umieszcza w swoim dziele? O tym będzie dzisiaj w naszym cyklu o Ewangelii w kilku słowach.
O Ewangelii w kilku słowach.
Słowo rodowód, tak jest jednym tylko terminem przetłumaczony ten zwrot grecki biblos genezeos w pierwszym wierszu pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Jak należy rozumieć to określenie biblos genezeos? Właśnie rodowód, ale może to ma być wstęp do rodowodu, czyli do genealogii Jezusa, jaka się po tych słowach rozpoczyna. W szerszym znaczeniu to wyrażenie biblos genezeos może odnosić się do całej Ewangelii Dzieciństwa, jako że można je przetłumaczyć jako Księga Zrodzenia. Księga Zrodzenia. Dwa pierwsze rozdziały Ewangelii Mateuszowej opisują wydarzenia związane z narodzinami Zbawiciela, więc by to mogło pasować. Przyjście na świat Syna Bożego rozpoczęło nowy etap w historii ludzkości. Dlatego też Biblos Genezeos może być wstępem do całej Ewangelii, czyli dzieła, które opisuje życie i działalność Mesjasza. Wreszcie nie można nie zauważyć, że drugie słowo genezeos to w mianowniku przyjmuje formę genesis i taki jest właśnie grecki i łaciński tytuł Księgi Rodzaju, Księga Genesis, więc samo słowo rodzaj wiąże się z ideą rodzenia, rodzaj, rodzenie, początek. Tak jak tamto dzieło rozpoczyna, czyli Księga Rodzaju, Stary Testament, tak Ewangelia według świętego Mateusza, która jest pierwsza, oczywiście w układzie kanonicznym, nie chronologicznie, utworem Nowego Testamentu. Genesis może zatem nawiązywać do całego objawienia Nowego Przymierza. Podział Ewangelii Mateuszowej na 5 części, a strukturę porządkuje 5 wielkich, wielkich mów Jezusa, ukazanego jako nowy Mojżesz, nawiązuje do pięcioksięgu mojżeszowego. Podsumowując, możemy powiedzieć, że Biblos Genezeos, czyli Księga Początku, może pełnić 4 różne funkcje jako wstęp. Po pierwsze do samego rodowodu Jezusa, po drugie do Ewangelii Dzieciństwa, czyli dwóch pierwszych rozdziałów, po trzecie do całej Ewangelii, albo po czwarte do całego Nowego Testamentu.
O Ewangelii w kilku słowach.
A jakie znaczenie ma genealogia przedstawiona przez ewangelistę Mateusza?
Każdy Izraelita powinien był znać swoich przodków w linii męskiej, a rodowód był zapisem jego tożsamości. Podobnie ma się sprawa z Jezusem. Święty Mateusz ukazuje nam jego ziemskie pochodzenie, rozpoczynając genealogię od słów: Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i tak dalej. Całość autor dzieli na trzy części. Od Abrahama do Dawida, druga od Dawida do czasu przesiedlenia babilońskiego i trzecia od powrotu z wygnania do narodzin Jezusa. W każdej części wymienia po 14 pokoleń. To nie jest przypadek. Poszczególnym literom alfabetu hebrajskiego przypisywano wartości liczbowe. Liczba 14 to jest suma cyfr 4 plus 6 plus 4. A więc w systemie literowym, jakbyśmy chcieli te cyfry zamienić na litery, wychodzi D plus W plus D. D, W, D. A te litery składają się na imię króla Dawida. Język hebrajski początkowo składał się z samych tylko spółgłosek, bo samogłoski dodano później, więc zapis imienia monarchy to byłoby właśnie D, W, D. Po trzykroć, bo trzy razy, ewangelista podkreśla Dawidowe pochodzenie Jezusa, co zapowiadali już starotestamentalni prorocy. Pojawiający się wielokrotnie w rodowodzie zwrot był ojcem to grecki czasownik, który można by najtrafniej oddać polskim zrodził. Abraham zrodził Izaaka, Izaak zrodził Jakuba. Oczywiście zrodził jako inna czynność niż czynność dotycząca kobiety. Tu jest to czynność ze strony ojca. Jedynie przy Jezusie pojawia się ten czasownik grecki, bo to jest czasownik gennao, w stronie biernej, w formie został zrodzony. W ten sposób Mateusz chce pokazać, że przyjście na świat Chrystusa było inne w porównaniu ze wszystkimi jego ziemskimi przodkami. Jest to także pochodzenie boskie.
O Ewangelii w kilku słowach.